Nazywamy się Paweł, Ania, to jest Jasiu i Tereska Kuczia. Przyjechaliśmy z Krakowa. No, w domowym kościele jesteśmy już czwarty rok. Dzisiaj przeżywaliśmy 14. dzień oazy.
Tematem dzisiejszego dnia był Kościół. Takim ważnym dla mnie momentem dzisiejszego dnia było spotkanie w grupach, w trakcie którego dzieliliśmy się naszym zaangażowaniem w życie parafii. Było to bardzo cenne móc wysłuchać różnych doświadczeń różnych ludzi.
No a ja dzisiaj miałem pierwszy raz okazję uczestniczyć w modlitwie wstawienniczej, przeżywanej wspólnie, we wspólnocie w kościele. To było dla mnie duże novum. Ja już dużo o tym wcześniej słyszałem i miałem jakieś tam swoje wyobrażenia, powiem szczerze, że też negatywne częściowo. A to było bardzo cenne doświadczenie. Bardzo się cieszę, że miałem taką możliwość to przeżyć. Wartościowe przeżycie i myślę, że dużo mnie to nauczyło. Dużo też w ogóle o tym, jaka jest siła wspólnoty i jak to może dobrze wpływać na nasze życie. Także bardzo się cieszę, że miałem taką okazję.
I za to wszystko, co tu przeżyliśmy, chwała Panu.
Chwała Panu.